Witam wszystkich w kolejnym odcinku serii moich let's playów Czy to żart? W odcinku z grą Mad Tracks, którą pokażę wam dzisiaj. Grą mało znaną, lecz wyprodukowaną już w tym tysiącleciu, nie tak jak z poprzednią grą to było w poprzednim, którą gram no od bardzo naprawdę dawno, nawet nie wiem, czy to nie będzie czasem 4-5 lat. No, bardzo mi się gra podoba, zaraz powiem dlaczego. Opowiem o niej trochę, bardzo dużo opowiem o jej mechanice, trybach gry i tak dalej, i tak dalej. No kurczę, kto stawia te pierdoły, te prezenty? No nic, zaraz wszystko powiem. Powiem, dlaczego ją lubię, w ogóle dlaczego w nią gram, no i co mnie w niej urzekło. No to zaczynajmy. Gra jest wyprodukowana w 2004 roku przez firmę Load Inc. Nie wiem, jak to się wymawia. O, ja mam prezent, fajnie. Kurczę, już dałem komuś. Load Inc. I no i nie została, to znaczy bardzo mało ludzi o niej wiedziało, tak jakoś nie było boomu w mediach o niej, no wcale się nie dziwię, gdyż no nie, takie małe studio nie miało w ogóle pieniędzy na reklamę, nic, no więc wcale się nie dziwię. Ach, chyba znowu nie wziąłem tego prezenta. No i właśnie gram w to już bardzo długi okres czasu, głównie przez to, że jest w niej split screen, ale o tym za chwilę. No i o co w niej chodzi? Chodzi w niej o to, aby... Akurat to są różne, są tryby w niej. Ten tryb to jest złap mnie, w którym trzeba trzymać ten zielony kryształ, który to ma teraz przede mną gości, już go nie ma, bo ktoś mu zabrał. Ten zielony kryształ minutę nad sobą i jeżeli się go ma minutę, to się wygrywa. No i im dłużej się go ma, tym lepiej. No i teraz właśnie próbuję mu odebrać któremuś zielonemu akurat komputerowi ten kryształ z rąk, no można powiedzieć z rąk. No i po prostu no to jest naprawdę świetna zabawa. Co mnie urzekło głównie w tej grze, dlatego, bo mam niby takie dużo hardkorowe gry, takie jak Call of Duty, Battlefield, nawet Medal of Honor. A dlaczego gram w to? No właśnie, bo tutaj jest naprawdę wielka grywalność, ta cukierkowość gry, ten, można powiedzieć, klimat tych zabawek, naprawdę bardzo fajnie to wszystko wygląda. Udało się to ogólnie połączyć i bardzo dobrze twórcy to złączyli w jedną całość, więc no nie ma co narzekać. Lecz to nawet w singlu gra nie jest taka ten, no właśnie skończyła się konkurencja, więc odpalę chyba w następnej. No i tak można naprawdę długie godziny zabawy, szczególnie jeśli mamy z kim grać, gdyż w singlu może nie jest tak aż fajna ta gra, no bo tam no, to jest może na maksymalnie 4 godziny zabawy i tak, i to takiej naprawdę wyluzowanej, ale gdy mamy na przykład już z kim grać, tak na przykład kumpli, kurczę, no wypadłem, na przykład mamy kumpli lub naprawdę rodzinę, która lubi grać, brata czy tam siostrę, to naprawdę to dopiero przysparza o naprawdę takie emocje, że czasem trzeba uważać, żeby się nie posikać. Naprawdę to jest genialna zabawa. No, jeżeli macie młodszego brata, to kupcie mu tą grę, no nie wiem, czy ona jest jeszcze w sprzedaży. Ja ją kupiłem dawno, dawno temu, naprawdę nie wiem, czy to było jeszcze W tym, nie no, na pewno było w tym tysiącleciu, ale no naprawdę ogrom, ogrom czasu minął, odkąd grę to kupiłem w Cybermysze, nie wiem, czy tak się to wymawia. No już Cybermycha nie zesplajtowała, można powiedzieć, już nie wydaje się tej gazety, tej świetnej gazety poniekąd, ale no niestety, <clears throat> więc chyba to już nie będzie do kupienia ta gra. No ale jak naprawdę jest genialna, świetnie tutaj się wszystko można grać bardzo długie godziny z rumieńcami na twarzy. Kurczę, krótkie tryby wybieram do tego. Ten tryb to akurat był zwykły wyścig. Już się skończył. Oj, chyba byłem drugi. O ile go no ja nie wyprzedzę. A, wyprzedzę cię? Nie, nie wyprzedziłem cię niestety. No ale no nic, może pokażę menu. No właśnie tak wygląda menu tej produkcji, to jest, no nic tu nie szukać żadnej rewolucji, bo to jest po prostu zwykłe menu, no. Jakoś nie wiem, dlaczego w ogóle pokazuję, ale pokazuję. No i multitrybów jest naprawdę wiele, można zobaczyć, no niby są, tutaj jest arkadowy tryb, czyli tam na przykład split screen i tak dalej, i tak dalej. Tryby są trzy, tutaj jest już gra przez internet, która już niestety nie działa. Tryb przygodowy, czyli po prostu, no po prostu te konkurencje, w które się odblokowuje bonusy, różne inne fajne rzeczy. A tutaj tryb arkadowy, split screen i te sprawy. No i jeszcze tryb bitwy, ale to trzeba odblokować jakąś flagę na jakiejś trasie, nie pamiętam dokładnie. No ale no nic, spróbujmy sobie zagrać następny tryb. Tym razem może coś zagram, co można naprawdę nieźle się zabawić. Nie, wodospad za krótki. O, przeminął z wiatrem, to jest fajny tryb. Tutaj sobie ustawimy komputerów. Jak widać, można dużo jest kombinacji, komputer, NPC i tak dalej, i tak dalej. Sobie wezmę najlepsze autko, haha. Więc no, weźmiemy poziom AI samochodów wysoki, no i startujemy z kolejną konkurencją. No, konkurencja już wystartowała, więc w tej konkurencji chodzi o to, żeby trafić samochodem idealnie w to koło. No i mam nadzieję, że mi się to uda. Tutaj w tym trybie naprawdę jest, na przykład jak mamy z kim grać, to naprawdę to jest jedno z najlepszych trybów do split screena, bo tutaj jest dopiero zabawa, jak się można walnąć rakietą tuż przed skokiem i się wylatuje poza planszę. Ach, normalnie to jest dopiero uczucie. Naprawdę świetna gra, naprawdę to można mówić sobie wiele, że a, stara, głupia grafika, według mnie grafika, no taka właśnie miała być, gdyż jest maksymalnie cukierkowa, nie jest taka strasznie kanciasta, te samochody są ładnie zaprojektowane. No ale żem pięknie teraz skoczył. No NPC nie mają tu dużo do gadania, bo są słabiutcy. Ale też fajnie się w to gra. No naprawdę bardzo ciekawa gra. Bardzo się cieszę, że ją w ogóle mam w kolekcji, gdyż no nie ma wiele tytułów na PC do split screena.
A to naprawdę uzupełnia to, że nie ma tego wszystkiego. No i bardzo się cieszę, że znowu wygrałem, więc następna konkurencja. No i kolejna konkurencja tego typu właśnie, w której też trzeba wylecieć na odpowiednią dalekość, no to można tak powiedzieć. Nawet jak ktoś przyjeżdża z rodziny, to sobie nawet można pograć, zająć czas i no naprawdę to nie będzie zmarnowany czas, gdyż no gra jest naprawdę rewelacja. Szczególnie jak ktoś jest, kurczę, ale żem zlamił. Szczególnie jak na przykład mam jakiegoś młodszego w rodzinie, to naprawdę te małe samochody będą dla niego idealne. Od razu mi się przypomina gra Revolt, która też była tego typu. Jednak no już nie działa na nowszych systemach, więc no niestety szkoda, że już niestety nie będzie nam dane w nią zagrać. A Let's Play też by mógł być z niej <clears throat> nawet niezły. Kurczę, zaraz mnie on wywali, bo on ma bańkę. Dobra, jest. Uff, teraz się rozpędziłem, ale ja pierdzielę, znowu żem zlamił. No teraz mi wyjątkowo ciężko jest coś ugrać, jakiś dobry ten. Jestem ostatni. Ale taki gość mnie spowolnił, zresztą ja im też puszczę bańkę, więc a macie. No, ta bańka akurat odpycha wszystkich wrogów. A propos tych bonusów, co się zbiera na mapie, to jest bardzo ogromne urozmaicenie rozgrywki w tej grze. Naprawdę świetne są te bonusy, niektóre ofensywne, defensywne, no każde, wszystkie prawie typy, o cholera, znów koniec trybu, więc weźmiemy inny. Teraz oczekujemy na graczy, ale zaraz się skończy mapa. No więc no zaczniemy sobie, w tym let's playu planuję pokazać jak najwięcej tego wszystkiego, no dobra. Teraz sobie może weźmiemy też jakiś fajny, o, to jest Bestie Bass, ale takie to jest trochę zlamowane, ale też spróbujemy. O, garbusem sobie pojadę, więc no więc gra trafia w gusta naprawdę wszystkich młodszych, starszych graczy, szczególnie jeżeli mamy z kim grać. Już to podkreślam któryś raz z rzędu, naprawdę to jest jedna z najlepszych gier na PC ze split screenem. No niestety, no takich nie ma dużo. Kurczę, kto tak spowalnia czas? No miałem jeszcze o tych bonusach powiedzieć. No to bonusy to są właśnie te prezenty zbierane na mapie, które no powodują, na przykład ja mam teraz banik, która powoduje odpychanie kolesi. Wszystkich nie można mnie namierzyć, nie można we mnie walnąć, nie można, dużo rzeczy mi teraz nie można zrobić. <clears throat> No i to znowu mam tą bańkę, więc znowu ją włączę, żeby mi nikt nie walnął na przykład rakietą. I w tym trybie gry akurat chodzi o to, żeby te bańki, co latają, te kulki, nie uderzyły w nasz samochód. Wydaje się, że... O kurczę, właśnie, wydaje się, że takie bardzo proste zadanie, omijanie kulek, o matko, ale proste. Ale to się okazuje naprawdę ogromnie trudne zadanie, szczególnie jak już jest powyżej 10 kulek, to już naprawdę można ulec niemałej konsternacji, gdyż mijamy się coraz częściej z kulkami, a nie z przeciwnikami. Teraz jedynie został czarny, nie, różowy przeciwnik, więc ja sobie tu... O, jesteś znowu, bym urwał tą.
Ktoś mnie oślepił, ale mam teraz turba. O, jesteś! O, jesteś! Ale bym urwał znowu. No więc tryby są niezmiernie ciekawe, wywołują niemałe emocje. Jesteś, no jest coraz bliżej, abym urwał od któregoś z tych kulek. Teraz to mam prosto, bo ja mam dużo tej ulepszenia turbo. O, jesteś! Ale to było spotkanie tych kulek trzeciego stopnia. Turbo to jest bonus, który nas po prostu przyspiesza. No nic ciekawego niby, ale naprawdę fajnie. O, jesteś. 20 już mam kulek, może pobiję swój rekord 21 na let's playu. No nie pobiję. Niestety wyrównałem swój rekord. Bardzo fajnie. Kolejny tryb, jedziemy do kolejnego trybu. Trening, czyli jest zwykły wyścig. Zobaczymy go, ogarniemy. Nie wiem, jak to będzie, bo ja tego nie będę w żaden sposób łączył i to tak może być wszystko po kolei, no ale sprawdźmy. No dobra, jedziemy w treningu. Trening jest bardzo fajnym wyścigiem, jakoś lubię, zawsze też w split screenie nim gram, więc powinno to fajnie wyjść. O nie, no już mnie ktoś wystrzeli z moździerza, no. Dobra, wróćmy na mapę. To jest po prostu, no, zwykła gra samochodowa, no nic nie niby nie odkrywczego, ale pokłady grywalności są w niej naprawdę niezmierzone. Można grać i grać i grać i grać i nigdy się to nam nie znudzi. Szczególnie gdy mamy młodsze rodzeństwo lub starsze, no to możemy nawet z nim pograć, bo no naprawdę pokłady grywalności ma w sobie, trochę klimatu, świetne audio, wideo, audiowizualną oprawę. No i po prostu stary jak świat model rozgrywki, który jest, nigdy się nie zestarzeje. Naprawdę można grać w to i grać i grać, mimo licznych hardkorowych tytułów. No wiem, że to o każdym tytule tak mówię, no ale tytuły wybieram szczegółowo, jakoś nie bawię się w to, żeby wybierać tak jakby jeszcze raz sobie w trening zagramy. Żeby nie wybierać tytuły tak, jak który ten, który, żeby jakichś głupich tytułów nie wybierać, wybieram raczej te najlepsze gry do let's playów, żeby nie było potem, że ten, więc no o każdym tytule mówię praktycznie tak samo, ale równie dobrze i naprawdę to się, bo świetne gry są naprawdę te niektóre świetne i następną grę do tego let's playu też wybrałem samochodową, to będzie to Generali, no zresztą wszystko zobaczycie w kolejnym let's playu. <clears throat> Kurczę, mikrofon teraz zauważyłem, że miałem trochę daleko, więc może mnie nie być słychać, no ale mam nadzieję, że będzie, bo nie chce mi się nagrywać tego let's playa po raz drugi. No i dziękuję za uwagę, bardzo fajnie mi się z wami grało, gadało i tak dalej. Nie wiem, czy ten let's play zaliczy do udanych, wszystko to będą wasze zdania. Ja trochę mam teraz zatkany nos, więc mogę nie gadać tak dobrze jak zawsze. Ale chyba mówiłem dobrze, nie bełkotałem jak zawsze. No i dziękuję za uwagę, pozdrowionka dla wszystkich.
Mam nadzieję, że o grze powiedziałem dobrze, jakoś nie pominąłem żadnego ważnego elementu. A jak będziecie chcieli drugi taki let's play, to mówcie w komentarzach, to zrobię drugą część tego let's playa i pokażę więcej trybów, więcej tego wszystkiego. Nie wyprzedzi mi ktoś dobrze. No więc dziękuję za uwagę, pozdrawiam wszystkich widzów i tak dalej. No i dziękuję bardzo wszystko za wszystkie subskrypcje, za komentarze. Pa, pa, ja będę się z wami już żegnał. No dobra, dokończę wyścig, więc nie będę jakoś, <clears throat> żeby wychodzić w trakcie. Też planuję zrobić coś z Battlefielda, z Call of Duty. Ostatnio do Call of Duty właśnie wróciłem, więc będzie jakiś filmik. No i dziękuję za uwagę. Pa, pa!